Dwadzieścia po czwartej. Start z parkingu. Idziemy w górę. Na razie nic nie widać. Pogoda jest dobra, jest cieplutko. Podchodzimy dość stromym żlebem. Teren się już powoli wypłaszczył. No i gdzieś wejdziemy. Jesteśmy na około dwa i pół tysiąca metrów. No i tyle. Żleb jest jednym wielkim lawiniskiem, ale teraz śniegu jest mało. Zamarznięty. Przyjemnie się nim idzie. Zakładamy prowizoryczne uprzęże i musimy wejść tam, gdzie idzie ten zygzak. Tutaj jest jakaś lina, poręczówka metalowa. Tam, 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 tam tym śniegiem i aż tam wejdziemy. Jakoś to powinno pójść, no zobaczymy. Jest hardcore.
Czekany powyjmować.
Jest chłodno. Pogoda jest ładna, ale nie rozpieszcza, kurczę.
Czekaj, jeszcze czekam się pierdolę na tą rękę, bo w prawej łatwiej.
Idzie coraz lepiej. Ja poszedłem pierwszy, już dochodzimy do zygzaków. Adam jest na dole. No i tyle. Później idziemy tymi zygzakami do góry, do góry, ale tam już powinno jakoś pójść.
A, kamerka się obluzowała, że ją mocniej skręcił. Okej. Okay. Już prawie końcówka. Czeka nas kolejne przejście linami. A tam jest lodospad. A takie mamy widoki.
O, samolot, może nas zabierze.
No dobra.
Tak za wysoko chyba też nie ma co, bo tu bliżej lodu może być twardziej właśnie.
No idę tak po prostu.
O, i
O kurwa. O nie, jednak nie. O.
chowało się.
Ha.
Teraz ma całą skalę kurde na wiatr. Ja ci powiem, został wyższy, wyższy, wyżej, załóż jednego i idź do bólu.
Nie, nie.
No i teraz. Dojdzie praktycznie do końca.
Nawet kurczę załaduję drugie.
Tam gdzieś bliżej tego śniegu coś tam można pomyśleć.
Ta.
A tam może być bliżej.
A. Nie mam jak tutaj.
Wiesz, czasem nie wygląda.
W rakach po kamieniach. Tu nawet nie widać, żeby ktokolwiek
Ach.
Co? To jest mech. Co? Bo tu jest taka przepaść. No. Zany osiągnięcie dwa tysiące osiemset dwadzieścia pięć metrów. Co dalej robimy? Jeszcze musimy podjąć decyzję. No i tyle. Jest fajnie, bateria powoli się kończy. Będę musiał wymienić na drugą. Widoki super, trochę wieje. Ale, ale jest dzikość tych gór, naprawdę duża dzikość. Jest to taka pustka, nic tu nie ma, nie ma ludzi. Szlaki w sumie nieoznaczone.
Nic, podejmujemy próbę zejścia na dół do schroniska. Jest już późno, jesteśmy wykończeni. Mam nadzieję, że się w ogóle to uda. Warunki są naprawdę ciężkie. Nie spodziewałem się takiego wyzwania tutaj. Wczoraj jak zrobiliśmy taki mały rekonesans, myślałem, że będzie zdecydowanie e, łatwiej. Ale jednak nie, jest sto razy trudniej. Mało śniegu, dużo sypkiej skały. No nic, schodzimy, zobaczymy, co będzie dalej, jak po prostu uda nam się bezpiecznie zejść. Schodzimy, świeci słoneczko, jest fajnie. Ale natomiast jestem już bardzo zmęczony. Jesteśmy od trzeciej w nocy na nogach, jest już po czternastej, coś tego typu, trzynasta. Tak mi się wydaje. No i co, schodzimy? Dojdziemy do schroniska i zobaczymy, co dalej. Pewnie będziemy wracać, może nie. Może z-, z-, zobaczymy po prostu, zobaczymy. Może przenocujemy w schronie, ja bym był temu i ruszył już stąd. Jutro na tego Grossglocknera. To jest plan.